I chcielibyśmy uzyskać wasz głos i poparcie. Czy może ktoś z mieszkańców chciałby zabrać jeszcze głos?
Ja bym chciał, proszę Państwa, nawiązać do tego spotkania, które było tu 10 lat temu. Kiedy to było takie bigosowanie poprzedniej władzy i na falach tego pan wójt no błyszczał i przy okazji było parę pytań do pana wójta, które się później pokazały w tej, powiedzmy, gazecie, tu z pana wójta zdjęciem, w gazecie Janowieckiej.
Nie bawmy się w ich metody. Nie bawmy się. To są ich metody. Po co? Chcemy rozmawiać.
Więc może nawiążę do tych trzech spraw, panie wójcie, żebyśmy mogli powiedzieć, że jednak słowo wtedy powiedziane, a dzisiaj to są to zupełnie inne słowa i zupełnie nie odzwierciedlają faktów, jakie miały miejsce później. Będę inicjował i wspierał przedsięwzięcia gospodarcze służące rozwojowi tego terenu i dające ludziom pracę. Przykładem dobrego działania jest tu rola ustępującego wójta w lokalizacji inwestycji w Nasiłowie. Tę inicjatywę doprowadzimy do końca. Przed poprzednim referendum to miało być w 2 miesiące, panie wójcie. Będziemy przygotowywać i wysyłać wnioski. Rozwojowi gminy nie sprzyja też bierność ludzi, którym wmówiono, że od nich nic nie zależy. No ma pan tu na sali trochę ludzi, którzy jednak mówią, że coś od nich może zależy jednak. To częste postawy nawet wśród radnych. Dlatego dotarłem do ludzi spoza układu. Ci ludzie spoza układu stali się jakby od nowa układem nowym, panie wójcie, prawda? Pan kiedyś użył słowa, że kiedyś była klika. Ja tego nie powiem. Ja tego nie powiem w tym momencie. Nie jestem aż taki odważny. Jest grupa, która załóżmy może ma chwalebne cele. Występują też zagrożenia, proszę państwa, lokalne. Według informacji mieszkańców wodociąg z ujęcia w Nasiłowie na odcinku Nasiłów-Wojszyn wykonany jest z azbestu. Zagraża to zdrowiu mieszkańców Wojszyna i Trzciany. Jakoś później serce pana wójta już przestało krwawić i minęło od tej pory 10 lat. Podobno na jedno z pytań, dlaczego tak się dzieje, pan wójt powiedział, że ano bo radny, pan Jabłoński z komitetu pana Wójcika nie pozwala. Po pierwsze, to nie od niego zaczyna się ta sieć, panie wójcie, tylko od jego szwagra akurat, a po wtóre skończyło się na jednej rozmowie właściwie nic nieznaczącej. Rozmawialiśmy z panią Jabłońską, która jest zresztą wśród inicjatorów tego referendum. Było pytanie o pana przeszłość polityczną. Nie należę i nigdy nie należałem do żadnej partii politycznej. W ostatnich wyborach jakoś, prawda, było inaczej. Już pan pod szyldem partii politycznej wystąpił.
Skłamał.
Też to nie jest, to jest prawda, nie ma się czego wstydzić zresztą, ale słowa. Uważam, że w samorządzie gminy nie ma miejsca na politykę. Okazało się, że jest. I na koniec, co pan chciałby powiedzieć wyborcom, panie wójcie?
Otóż największy postęp, najwyższy dobrobyt jest w tych krajach, gdzie władze wybierane są na jedną albo najwyżej dwie kadencje. Przepraszam, którą pan jest?
Trzecią.
Trzecią, prawda?
O dwie za długo.
Natomiast tam, gdzie ekipy rządzący nie zmieniają się szybko, postęp jest zwykle mniejszy, a ludziom żyje się gorzej. Dlatego zmiana władzy w Janowcu jest potrzebna jak świeże powietrze. Prawda?
Tak jest, brawo! Brawo! Dość sądów, dość zastraszania! Dość!
Czy ktoś z mieszkańców jeszcze chciałby? Pan, poproszę. Tak, nie znam pana.
Ja jestem mieszkańcem Janowca, więc myślę, że też mam prawo się tutaj wypowiedzieć i zdaję sobie sprawę, że na tą salę przyszli przede wszystkim zwolennicy referendum. I generalnie jako człowiek, który od lat bardzo wielu jest zaangażowany, czy to w jakiś rodzaj działalności społecznej, a nawet politycznej, generalnie bardzo sobie cenię zaangażowanie mieszkańców w różne inicjatywy. Natomiast powiem tutaj wobec wszystkich, to w jakim stylu to prowadzicie, nie może znaleźć mojej akceptacji.
W jakim stylu? Może pan się dokładnie, w jakim stylu?
Rozpętaliście kampanię nienawiści, której szczególnym przejawem jest dyskusja, którą toczycie w internecie, na stronie internetowej, o której wszyscy wiecie. Jeśli ktoś z Państwa nie był na tej stronie, to proszę, żebyście na nią weszli i wyrobicie sobie pogląd na temat skali tej nienawiści, która została rozpętana.
Czy może pan podać tą stronę?
To jest strona pod artykułem CBA wójta Janowca.
To nie jest nasza strona, proszę pana.
Ja wiem, że to nie jest wasza strona,
My nie mamy wpływu na wpisy forumowiczów.
natomiast prawie wszystkie wpisy to są wpisy przeciwników wójta, które wy legitymizujecie.
Nie, my nie mamy wpływu.
Legitymizujecie dlatego, że od czasu do czasu piszecie tam jako przedstawiciele referendum pod swojego nazwiska.
Proszę pana, jeżeli my wpisujemy cokolwiek tam, zawsze podpisujemy się albo inicjator referendum Mariusz Baryłka, pełnomocnik, albo imię i nazwisko inicjatora. Nigdy nie jesteśmy, pan posłucha, nigdy nie jesteśmy anonimowi.
I do tego zmierzam.
Także proszę nie zarzucać nam, że cokolwiek.
Złego piszemy. Nasza strona jest referendum Janowiec. Nie był pan tam? Proszę wejść, poczyta pan i będzie wiedział. Oprócz tego jeszcze, proszę pana, oprócz tego pani, ale dobrze, ja skończę.
Ale niech pan skończy, to pan będzie komentował.
Pani Pacocha poprosiła nas o pewną kulturę w internecie. Napisaliśmy pismo, bo my jesteśmy ludźmi kulturalnymi. Nie chcemy agresji w gminie i w internecie. Nie znam wszystkich forumowiczów. Dziękuję bardzo.
Legitymizujecie tą stronę, ponieważ w żadnej wypowiedzi nie zdystansowaliście się do tych wypowiedzi, które tam padają.
Nie musimy, nie musimy.
Przez to czynicie wiele zła. Wytworzyliście taką atmosferę,
My zło, tak czynimy?
Wytworzyliście taką atmosferę, że ja bałem się tu przyjechać samochodem w związku z zajściem związanym z...
Ale proszę o ciszę. Kolejne pomówienie, proszę pana. Zostało to rozwiązane już na ostatniej sesji, porozmawialiśmy sobie z panem Lewandowskim.
Przepraszam, bo chciałbym teraz coś ja do pana powiedzieć, ale nie, bo teraz...
Dobrze, ja jeszcze 2 minuty skończę.
Niech skończy.
Nie, teraz ja chciałbym, dobrze, a
Niech skończy pan.
2 minuty skończę.
proszę, i chciałbym sprostować tutaj pewną rzecz, dobrze?
2 minuty i skończę.
Proszę.
Tyle, jeśli chodzi o ocenę sposobu działania także komitetu. Natomiast odnosząc się do osoby pana wójta, jest to kolegi, przyjaciela, mojego przyjaciela.
Ale niech się pan wypowie. No, dajmy powiedzieć.
Uważam, że to jest na przestrzeni tych lat, już chyba 11, gdzie on jest wójtem, z punktu widzenia gminy nie mogła nam się trafić lepsza osoba.
Widać to po rozwoju gminy. Ale proszę o ciszę, niech pan skończy. My dajemy wszystkim rozmawiać.
No i to jest ta wasza kultura, to jest ta wasza
To jest tak.
Mariusz, mogę?
osoba, która dała się poznać przez długie dziesięciolecia, bo 20 kilka lat jako dyrektor banku, którą to też kwestionujecie.
Dajmy skończyć panu. Proszę o ciszę, niech się wypowie pan i dopiero...
A nawet żeście się nie zainteresowali ci, co atakują także ten jego dorobek, dlaczego został zwolniony z tego banku? Czy wiecie, dlaczego został zwolniony?
To nas nie interesuje, interesuje nas gmina. Gmina i jej los i jej przyszłość.
Historia go oceni.
Ale ci co knują na
Na emeryturze.
Proszę o ciszę. Czy coś konkretnego pan chce jeszcze powiedzieć naprawdę teraz?
każda jedna kadencja tego wójta Była naznaczona dużymi osiągnięciami.
Jeżeli do tej pory obietnice wyborcze pana wójta nie zostały spełnione, w żaden sposób nie będę mówił, że ta gmina się rozwija i cokolwiek będzie robione w kolejnych latach, jeżeli nam się nie uda przeprowadzić tego referendum, nie wiem dlaczego.
Kończąc, ja powiem, że namawiał będę swoich znajomych, przyjaciół do tego, żeby na to referendum nie poszli.
Czyli boicie się, boicie się!
Nie przeszkadzaj, nie przeszkadzajmy.
A nie pójście to będzie symboliczne zamanifestowanie, czy jeszcze za człowieka
Nieprawda!
Nie. Dobrze.
Jeżeli popieracie tego człowieka, to powinniście pójść za niego zagłosować.
Proszę o ciszę, proszę, proszę o ciszę.
Przepraszam, pan nie jest jednym z inicjatorów referendum, więc bardzo bym prosił, jeżeli pan nagrywa, niech pan pilnuje kamery. Dobrze?
I jeżeli ja nie udzielę głosu, to proszę nic nie mówić.
I jest prowadzący, który udziela głosu, tak? Proszę pana, teraz chciałbym tutaj sprostować.
Panie Jacku, proszę.
Sam pan powiedział, że nie był pan na oficjalnej stronie inicjatorów referendum. Podam panu adres www.referendumjanowiec.pl, tak? Niech pan sprawdzi. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Nie bywa pan na sesjach, nie był pan na ostatniej sesji, gdzie po sesji rozmawialiśmy. Byłem akurat wtedy, mogłem być tylko ja i pan Mariusz, i po sesji rozmawialiśmy z radnymi. I pani Pacocha poprosiła mnie osobiście, czy nie można coś z tym zrobić. Więc powiedziałem, proszę pani, na naszej stronie oficjalnie obiecuję pani, że w najbliższych dniach pojawi się pismo, gdzie poprosimy internautów, aby na blogach, bo ja nie mogę teraz, wie pan, aby na blogach nie umieszczali wulgaryzmów pod adresem pana wójta, państwa radnych i pracowników Urzędu Gminy. Czy widział pan to pismo? Bo wydaje mi się, że pan nie widział, bo gdyby pan widział, to bo nie wie pan, o czym pan mówi w tym momencie. Teraz druga rzecz. Takie same pismo, ponieważ też pani Pacocha powiedziała, że jest na tej stronie CBA u wójta w Janowcu, zostało wrzucone także na tą stronę, gdzie prosiliśmy internautów o kulturę wypowiedzi i o zachowanie przede wszystkim właśnie kultury w internecie. Na blogu, jak się ktoś nie podpisuje, to wie pan, można wszystko, można wszystko. Można człowieka zniszczyć, można wszystko. Poprosiliśmy o to, żeby ludzie tego nie robili. I jeszcze raz mówię, wie pan co, nie wiem, nie wiem, z kim mam przyjemność zupełnie, jakby pan mógł się jeszcze przedstawić i gdzie pan mieszka.
No, dla bezpieczeństwa to nie powiem, gdzie mieszkam.
Ale czego się pan boi?
Oczywiście,
Czy jest pan mieszkańcem gminy Janowiec?
wie pan co?
Czy jest pan mieszkańcem gminy Janowiec?
Jestem mieszkańcem gminy Janowiec. 12 lat byłem radnym powiatowym, byłem przewodniczącym Rady Powiatu.
Ale wie pan co, prosiliśmy tylko o imię i nazwisko, nic więcej.
Nazywam się Krzysztof Szylowski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja nazywam się Joanna Liszowska. Panie wójcie, jak pan doskonale sobie zdaje sprawę, wszystko zaczęło się w dniu, kiedy przyszłam do gminy wraz z panem Mariuszem i z paną Moniką Łucjan. Zastanawia mnie do dnia dzisiejszego jeden fakt. Weszliśmy do pana, prawda? Chcieliśmy rozmawiać z panem. I co pan zrobił? Pan sobie poszedł. Wszyscyśmy widzieli. A zostawił mnie pan wśród kogo? Wśród jednego radnego, drugiego, przewodniczącego, pana Karpety i pana Sochackiego.